Witam, witam. Takie nagranie na szybko, do rzeczy. <clears throat> Tak jak już wspominałam, jeszcze macie 1 maja takie nagranie na VTV u Rachela, gdzie będzie premiera. Ale zobaczcie, coś, o czym mówiłam rok temu, coś, o czym już wielokrotnie wspominałam Wam w filmikach. To się zadziało, to się już dzieje. <clears throat> Mówiłam o braku prądu. Żebyście zawsze, bo tak mówimy tam zapasy, te sprawy, tak, ale jeszcze mówiliśmy o prądzie. I teraz jest właśnie ten czas, kiedy gdzieś tam, może teraz, może trochę później, pamiętamy, że wszystko się przesuwa. My obawialiśmy się, że takie coś może nastąpić w zimie. Na szczęście już jest ciepło. I teraz zobaczcie, nie ma prądu. Awaria prądu w Hiszpanii, częściowo we Francji, w Portugalii. Teraz jeszcze wieści dochodzą, że w Poznaniu. To, co mówiliśmy, ekstrema. Dopiero co na nagraniu odnowił do pełni. Dużo może być jeszcze jakichś takich dziwnych sytuacji. Także musicie być przygotowani na wszystko, ale ja mówię w tym momencie nie, żebyście się stresowali, tylko żebyście mieli jakieś latarki, żebyście mieli świeczki, żebyście mieli <clears throat> możliwość zrobienia jakiegoś alternatywnego posiłku, żebyście mieli jakieś, jak to się mówi, powerbanki, żeby coś po prostu was nie zaskoczyło. Przede wszystkim, żebyście się nie stresowali. Weźcie pod uwagę, jaka była sytuacja w zeszłym roku, kiedy na chwilę wyłączyli Facebooka, nie, to było w zeszłym, albo jeszcze 2 lata temu. I wtedy oczywiście ile było takich sytuacji, kiedy pisaliście tak, to już zaczęło się, tak? Pamiętajcie, że pewne rzeczy, które się będą teraz zadziewały, mogą być, że tak powiem, drobnymi krokami. To nie musi być ekspansywne. To może być wszystko po kawałku. Chodzi o to, żebyście mieli taki po prostu spokój ducha i jeszcze raz to powiem, przygotowanie. I tak jak mówiłam o różnych dziwnych klęskach żywiołowych, o różnych dziwnych, no mogą być mini trzęsienia, mogą być różne dziwne sytuacje. Dlatego no kto ma coś załatwiać, to jak to się mówi, niech zawsze załatwia jak najszybciej. Tak jak mówiłam z tymi lotami. Zobaczcie, nie ma prądu, samolot nie leci, kasy nie działają, nie macie dostępu do waszych ujmijmy to, zasobów różnego rodzaju. Po prostu wszystko jest w takim trybie utrudnionym, tak to nazwijmy. Także właśnie na takie rzeczy gdzieś tam pośrednio macie być na luzie przygotowani. Tutaj już pani Krysia pozdrowienia z Wrocławia. Tak, to jest nagranie mocne, szybkie, spontaniczne, ale właśnie postanowiłam gdzieś na bieżąco w międzyczasie, jak się coś będzie zadziewać. W czwartek robiliśmy, nie, w środę. W środę robiliśmy nagranie z Rachelem. Pewne rzeczy już się zadziewają. Ja oczywiście jak zwykle nie pamiętam, co mówiłam, bo jak zwykle chciałam powiedzieć dużo jak najwięcej, więc pewnie jakieś sprostowania tam będę musiała jeszcze zrobić do tego nagrania czwartkowego. Ale to, co dzisiaj mówię, to tak jak mówię, ja was nie straszę, tylko to po prostu są pewne takie kwestie, bo zawsze się pytacie, co robić, jak się przygotować. Także po prostu pomyślcie, no to co by było, <laughs> jakby nam zabrakło prądu, tak? Ktoś ma wjazd na osiedle. Dobra, czy macie zapasowe klucze od bramy, żeby ją otworzyć? Potem macie windę. Kwestia jeszcze jakichś domków rodzinnych, jakiś generator i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, na szczęście teraz jest wiosna, lato, ale weźcie pod uwagę, że może być coś bardziej mocno we wrześniu, może być jeszcze coś mocno w wakacje. No i po co wam się stresować, tak? Tak to ujmę. <clears throat> Zróbcie sobie po prostu takie różne rozeznania. Miejcie jakąś na wszelki wypadek gdzieś wodę w butelkach. Poza tym zobaczcie, może być jakaś awaria wody na chwilę, no i co wtedy? Weźcie po prostu pod uwagę na to, że w najbliższym czasie mogą być jakieś tam różne dziwne, niespotykane sytuacje. I jak sobie wtedy z nimi radzicie? Oczywiście tak jak mówię, żeby nie było tak, że po prostu w pewnym momencie panika i okej, dobra, nie mam świeczek, nie mam lampy naftowej, nie mam na czym podgrzać <laughs> sobie jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Także przemyślcie to sobie, zróbcie sobie takie różne symulacje, tak, jak wy, jak wasza rodzina jest na to przygotowana. Jeżeli nie, jak może być przygotowana? I ktoś powie oczywiście czarnowictwo. No nie, nie czarnowictwo, tylko tak jak mówię, mądra, zdrowa zapobiegliwość. Słuchajcie, trzymajcie się. Długi weekend się zapowiada ciekawie.
No jeszcze 30 dzień Walpurgii tak zwany, tak, czyli znowu mocne święto. Mocne święto, jakby to powiedzieć, tam są nagrania też u mnie na kanale, jeszcze kiedyś robiłam na ten temat, czyli ten tak zwany kolejny sabat, bardziej wiosenny, czyli znowu mamy światło, które ma przeniknąć ciemność, tak, które znowu ma się rozświetlić. Także też sobie zapalcie jakieś fajne świece. Teraz na nów jeszcze pomyślcie, co chcielibyście dla swoich nowych początków. No i gdzieś tam na bieżąco jesteśmy w kontakcie. Także trzymajcie się i nie przejmujcie, cokolwiek by się nie działo, tylko po prostu podchodźcie do tego mądrze i racjonalnie.